Siema, witajcie kochani w następnym wypadzie wędkarskim. Dzisiaj witamy Was z nad Jeziora Czarnego Sosnowickiego w poszukiwaniu drapieżnika na spinning z pontonu. Jak widzicie, piękna aura nas otacza, jest godzina 5:40. Ja jestem Krzysztof.
Konkretnie. Filip.
Artur. No, czyli jesteśmy większym składem. Cieszymy się bardzo, że jesteśmy nad wodą.
Trochę mi tutaj ciasno.
No ciasno, ciasno, ale własno. Także lecimy. Trzymajcie kciuki.
Gdyby coś wzięło.
Zmieniamy miejscóweczkę.
No.
Jest.
Może podbierak?
<laughs> No proszę bardzo.
Bo strasznie duży.
Jest rybka.
A ciepły? Nie idź to. Ale ciepła woda, ja pierdzie.
Pustynia.
Dosłownie.
Wanna bez dna.
Tam jakieś pojedyncze rybki pokazywało, ale przestało.
Przetwornik bierze z tyłu łódki. Więc wiesz, ten hałas, ten to wszystko, to ta ryba. Zobacz, jak będzie przetwornik, co na boki będzie pokazywał, ci pokażę, jakie ryby.
Patrz, było coś. Nie, okonek chyba no to. Jest. Mam ja. Haha. To się nagrało. Jest godzina 9 dochodzi i mam swojego pierwszego dzisiaj. Oj, okonka. Na paproszka wziął. Dwa razy uderzył, raz nie połknął. O. Niech leci. Także strasznej lipy nie ma. Ja pierdzielę.
O kurde.
Młody, spokojnie.
No, dzisiaj Artur pokazuje klasę. A dobre przynęty. No, palmy pysk.
Dobra.
Płyniemy dalej kawałeczek. Myśmy się trochę tu potłukli.
Trzymaj jednego pierdolka. A tam. Bierz jednego.
Wróćmy to. Czas do domu.
Jak widać, spłynęliśmy już, to oznacza <clears throat> jedno, że kończymy na dzisiaj z wynikiem kilku okoni, także tragedii nie było. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim nowym subskrybentom, że przybyło nas Was tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym wędkarskim wypadzie. Trzymajcie się, cześć.
No hej.